Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.
No to mamy zmartwychwstanie. Grób pusty. Chrystus zmartwychwstał, a nasze życie nabiera sensu. Każde, każde życie nabiera sensu dzięki temu, że Chrystus zmartwychwstał. Ale właśnie, słuchajcie, bo tak mówimy o zmartwychwstanie, zmartwychwstanie, święta zmartwychwstania i wiemy, że nam zmartwychwstanie się kojarzy, no to tak jak umrzemy, no to będziemy mieli tam, albo do nieba pójdziemy, no a jak nie będziemy chcieli z Panem Bogiem się widzieć, no to jest druga opcja. Niezbyt ciekawa, ale dla ludzi, którzy nie chcą mieć do czynienia z Bogiem. I oczywiście nam się z tym kojarzy od najmłodszych lat. Pan Bóg, niebo, piekło, anioły, no tam diabełki i tak dalej. Oczywiście to taka wersja dla dzieci. I jeżeli na tym miałoby polegać tylko zmartwychwstanie, na tym, że Chrystus dopisał ciąg dalszy do naszego życia po śmierci, to nie wiem, czy to by was ruszyło mocno. Bo zobaczcie, jak to jest, jakby tak sobie człowiek pomyślał, czy no dobra, no Pan Jezus zmartwychwstał, to znaczy, że po śmierci ja też zmartwychwstanę. Ale trzeba trochę poczekać na to zmartwychwstanie, to może się trochę człowiekowi znudzić na tym świecie. No jak będzie miał tak sporo lat jeszcze do przeżycia, no to tak średnio myśli o tym, ta myśl o zmartwychwstaniu, żeby jakoś tak przenikała moją codzienność. Nie? Czy my żyjemy zmartwychwstaniem na co dzień? Czy tylko czekamy całe życie, aż ono tam zaistnieje po naszej śmierci? No właśnie dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że nie. Że nie tylko po śmierci. Nie trzeba czekać całe życie, żeby zmartwychwstać. Właśnie dzięki temu, że każdy z nas, tutaj siedzący, przyjął chrzest święty, wszczepił się w Chrystusa, Bóg cię zaadoptował, jesteś Jego dzieckiem. To znaczy, że możesz żyć Jego rzeczywistością już teraz. To znaczy, że Boże życie, ta wieczność, o której marzymy, to zmartwychwstanie zaczyna się już teraz, od momentu twojego chrztu. Tylko zacznijmy robić z tego użytek. Wtedy nie będzie dla nas jakąś wielką niewiadomą zmartwychwstanie po śmierci, bo zaczniemy się przyzwyczajać już do tego teraz. I jak to działa?
Otóż lekcja w trzech odstępach, znaczy w trzech takich etapach, już wam mówię. Pierwszy etap to jest ta świeca. Paschał. Wielka Sobota, a raczej wieczór, czyli już Wigilia Paschalna. To było wczoraj. Co ona oznacza? Przypomnę tylko. Oznacza Chrystusa zmartwychwstałego, który jest światłością, który oświeca tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają. No tak poetycko brzmi biblijnie, ale o co chodzi? Wszyscy ludzie przed Chrystusem, którzy umarli, no żyli na tym świecie i sobie umarli. Myślę, że parę miliardów się pewnie uzbierało. No umierali i co się z nimi działo? My nazywamy to, w Piśmie Świętym jest to nazwane, że trafiali do otchłani. Jedni mówią, że nicość, pustka, ciemność. Generalnie takie zawieszenie. Ani dobrze, ani źle. Tak nijak. Tak trochę jak w czasie pandemii. I zobaczcie, i czekasz. Nie wiesz, czy długo, czy krótko, nie wiadomo, czy tam jest czas, czy nie ma. Ale nic się nie dzieje. Stagnacja totalna. Brak życia. No i Chrystus, dzięki temu, że w Boże Narodzenie to przeżywaliśmy, stał się jednym z nas, mógł zejść do tej otchłani, bo jako człowiek umarł. Umarł na krzyżu i zszedł do tej otchłani. Trafił tam, gdzie wszyscy przed nim. Ale dzięki temu, że był Bogiem, był światłością, która rozświetliła te ciemności. I ci, którzy z otchłani poszli za tym światłem, otwarli, dostali się do nieba. Tak? Chrystus otworzył niebo. Po prostu wrócił do siebie. Przyszedł po nich i zabrał ich ze sobą. Jak ktoś nie chciał, to nie. I tak powstało piekło, tak? Czyli stan ludzi, którzy zabarykadowali się od środka, którzy nie chcą mieć z Bogiem do czynienia. Taka nasza wolność. Ale ci, którzy poszli, zaczęli żyć zmartwychwstaniem. Tym, co Chrystus im oferował. I poszli za Nim. I to jest tak w całości. O tym wiemy, to jest taka cała historia zbawienia. I teraz jak to przekłada się na nasze życie? My też jesteśmy w otchłani. Czasami jest to otchłań grzechu, w którą wpadłeś i przepadłeś. Albo przepadłaś. Ja nie wiem, jakie masz grzechy.
Ale każdy z nas ma takie, w które po prostu wpadł jak w sidła, które podcięły nam skrzydła i nie jesteśmy w stanie z nich wylecieć. I to jest nasza otchłań. 1,5 roku temu wszyscy wpadliśmy w otchłań okołopandemiczną, czyli wszystko, co jest z tym związane. Wielu z nas tęskni za tym kimś, kim byliśmy 1,5 roku temu. Zmieniliśmy się. Często na byle jakiego kogoś. Na kogoś, kto ciągle czeka, może się coś zmieni. Ciągle czeka na jakąś zmianę. Może to wszystko już przeminie, będzie normalnie. A to nie przemija. I czujesz, jak ta otchłań wysysa z ciebie życie. Wstajesz rano i w sumie nie wiesz, czy się starać. Starasz się zrobić to, co masz do zrobienia, po prostu, żeby to zrobić. I jest tak byle jako. Może tak być, może być taka otchłań. Niektórych doprowadza to do depresji. To jest otchłań, która cię niszczy w ogóle, zasysa od środka, zapadasz się w sobie. Wielu ludzi ma takie problemy teraz. Może ktoś z was. Różne otchłanie. Może to jest otchłań rozwalonego małżeństwa, zaprzepaszczonego kapłaństwa. Może to jest otchłań samotności, w której po prostu jesteś sam i nic się nie zmienia. I popatrzcie, możemy tak tego mnożyć, ale już chyba wiecie, o co chodzi. I to są pewne ciemności, w których gdzieś człowiek błądzi i nie potrafi z nich wyjść. I właśnie tu przychodzi Chrystus ze swoim światłem i rozświetla te nasze ciemności. Schodzi do naszej otchłani. Przychodzi do ciebie i mówi: chodź. Chodź za tym światłem. Chodź za mną. Ja jestem drogą, prawdą, życiem. Chcesz mieć życie w sobie? To musisz stanąć w prawdzie i idź za mną, bo ja jestem drogą. I jeżeli ktoś z was się zdecyduje dzisiaj pójść za Chrystusem, który zszedł do twojej otchłani, to On mówi, że musisz stanąć w prawdzie. I tutaj z Wigilii Paschalnej przechodzimy sobie do Wielkiego Piątku. To jest sakrament pokuty i pojednania. Bo każde pójście za światłem Zaczyna się od tego, że musisz do Niego wyjść. A spotkanie ze światłem nie jest miłe. Jak siedziałeś w ciemnościach, jak siedzimy w ciemnym pokoju i wychodzisz na słońce, to cię to boli. I tak mamy ze spowiedzią. Ona nie jest miła. Ale stanięcie w świetle i w prawdzie to jest początek twojej zmiany. To jest pójście za Chrystusem. I korzystasz z tego, że On na krzyżu sprawił, że twoje grzechy mogą być odpuszczane, że spowiedź działa, że idziesz, klękasz do tych kratek, stajesz w prawdzie, odsłaniasz swoją otchłań i Chrystus tam wstępuje. Ale musisz się otworzyć. Oddaj Mu wszystko, czego nie rozumiesz, co jest trudne, czego nie potrafisz przeskoczyć, wszystko. I po co On to robi? Bo te ciężary, które mamy w sobie, które nas gdzieś przykotwiczyły do ziemi i myślimy tylko o tym, co tutaj, z dnia na dzień, o niczym więcej. On to odcina. Jesteś tak lekki, że możesz wpatrywać się w to, co jest w niebiosach. Tak jak słyszeliśmy dzisiaj w drugim czytaniu. Mówi, umarliście w Chrystusie. Idziesz do konfesjonału, idziesz do spowiedzi i umierasz. Czasem się spalasz ze wstydu. Ale to umiera twoje ego, twój egoizm, który cię wpędził w to wszystko. On umiera. Umiera stary człowiek i z martwych wstaje nowy. Lekki. Taki, który... Skąd ta lekkość po spowiedzi często? Już jesteś nowym człowiekiem. Jesteś tym, który jest w niebo skierowany, który się już unosi. Tylko że to unoszenie to jest początek. Każda spowiedź jest początkiem procesu. I trzeba przejść do ostatniej, do Wielkiego Czwartku. Chrystus wiedział, że ten proces, że twoja zmiana, twoje wychodzenie z otchłani i to, żebyś z powrotem w nie nie wpadł, potrzebujesz siły. Potrzebujesz do tego, żeby iść prosto za tym światłem. Dlatego dał ci pokarm na wieczność. Dał ci pokarm z siebie samego, boskie życie. Robisz sobie transplantację, przeszczep, przetaczanie Jego krwi, przyjmując Jego ciało i krew, kiedy idziesz do komunii, kiedy się z Nim jednoczysz. Wchłaniasz Boga i Jego życie, Jego zmartwychwstanie zaczyna być twoją rzeczywistością. Masz siłę do tego, żeby podążać za Jego światłem, żeby iść Jego drogą, żeby iść za Jego głosem, za Jego wskazaniami. On jest z tobą.
I wtedy tego nie robimy od święta. Tak jak jemy codziennie, tak trzeba odżywiać swoją duszę regularnie, jeżeli chcesz zmiany, której pragniesz. My mamy wszystkie narzędzia tutaj, w zasięgu ręki. I tylko w Chrystusie stajesz się zmianą, której pragniesz. Nie musisz czekać, aż się obostrzenia zmienią. Aż, nie wiem, wszyscy wyzdrowieją. Albo ktoś tam coś jeszcze zrobi, żeby w twoim życiu się coś zmieniło. Nie. Ty się zmieniasz. Bądź zmianą, której pragniesz. Chrystus ci to umożliwia. I to jest zmartwychwstanie codziennie. Nie tylko na końcu życia, ale codziennie. Z tych grobów, z tych naszych otchłani Chrystus nas będzie wyciągał. Kto z nas nie chce zmian na lepsze? Wszyscy chcemy, żeby się już coś w końcu zmieniło. Ty się zmień. A rzeczywistość zacznie dookoła ciebie się zmieniać. Bo zacznie być Królestwo Boże, o którym Chrystus mówi. Będziesz na tym świecie, ale już nie z tego świata. I trzeba pozwolić na to Chrystusowi. Bo nasze serca, zerknijcie sobie na ten grób. Ja czasami tego nie rozumiem, jak wielu z nas przecież miało Chrystusa w sobie. Byliśmy w Chrzcie Świętym, poszliśmy do Komunii Świętej, przyjmowaliśmy Go, rodzice nam o Nim opowiadali, na katechezie żeśmy się o Nim dowiedzieli. I mieliśmy Jezusa w sercu. Ale On umarł. U wielu z nas w pewnym momencie umarł i leży w grobie. I powiem wam, że to nie jest tragedia, że każdy musi chyba to przeżyć. Tylko tragedia jest wtedy, kiedy wielu zatoczyło kamień, taki wielki, na ten grób, w którym swojego serca, w którym Chrystus leży. I mówi tak: ten Kościół już się nie zmieni, nie, to wszystko, co Bóg zrobił, to nie ma sensu. Ja już nic nie będę zmieniał. Mam swoje. Wiele rzeczy nas blokuje i dokłada. I dokładamy tylko takie pieczątki, nie? Żeby zapieczętować ten grób. I ile wymówek mamy? Bo pandemia, bo pedofilia, albo coś tam jeszcze, albo ksiądz był taki.
Ile wymówek, żeby broń Boże Chrystus nie zmartwychwstał, żeby nie wyszedł z tego naszego grobu. Stawiamy strażę. To jest moje prawo. Jestem wolny. Nie musiałeś za mnie umierać. Nie musiał, ale chciał. I wielu ludzi pilnuje tego grobu, żeby przypadkiem ta światłość, która gdzieś tam jest, nie wydostała się na zewnątrz. Bo wiecie, że jeżeli Chrystus zmartwychwstaje, to to łączy się z ogromną zmianą. Taką, która wywraca życie człowieka, tak jak apostołów życie się wywróciło, kiedy Chrystus zmartwychwstał. Tak ty, jeżeli pozwolisz na to, żeby Chrystus w twoim sercu zmartwychwstał, przyszedł na nowo i te wszystkie rany, które sprawiły, że On w tobie umarł, żeby je przemienić chwalebne, daj Mu szansę. Odsłoń ten grób. Niech tam wejdzie. W sakramencie pokuty, później w Komunii Świętej. I niech cię przemienia. Niech zmartwychwstanie stanie się twoją rzeczywistością. I bądź zmianą, której pragniesz. Pamiętajcie, jeżeli Jezusa nie ma w grobie, to dobrze, tylko my musimy sprawdzać, czy jest w tobie. Ja muszę sprawdzić, ty musisz sprawdzić, czy jest On w nas. I wtedy zmartwychwstanie jest naszą codziennością. Tego wam życzę i przejmijmy się tym, bo radość z tego przyjdzie sama. Amen.